Chodzę znowu zestresowana, czy to się kiedyś skończy, czy stres mnie wykończy?
To zależy od ciebie.
Jak ode mnie? Opłaty, dzieci, obowiązki, święta, raty. To jest przyczyna.
Stres płynie do ciebie z raty? A może w dni świąteczne powstaje stresogenny układ planet?
Żartujesz sobie ze mnie. To jeżeli nie z tego wszystkiego, to skąd?
To nie sytuacje tworzą stres, tylko ty. To wyuczona reakcja, której nauczyliśmy się w dzieciństwie od otoczenia. A teraz to po prostu imitujemy. Gdyby było tak, jak mówisz, to nie byłoby ani jednej osoby na tym świecie, która jest w tym momencie zrelaksowana.
No ale może ona ma inne warunki życia, inne okoliczności?
A może to twój kolejny schemat, który powtarzasz, a nawet sama go dla siebie nie zweryfikowałaś.
Czyli jak to działa w rzeczywistości według Ciebie?
Gdy ktoś wyuczy umysł reagowania w konkretny sposób, umysł to będzie klepał jak automatyczną mantrę. Zazwyczaj im dłużej klepie, tym silniej ta kompulsywna reakcja stresem się utrwala.
Ja Cię kręcę, to jak przestać stresować tak to ciało? Skoro robię to sama, to mogę to chyba jakoś wyłączyć.
Wyłączyć to próbują ludzie poprzez picie albo używki. To trzeba przetrenować.
Poważnie? Można się oduczyć takiego reagowania stresem na to wszystko?
Można, a do niedzieli w Świadomo są nawet kilkukrotne obniżki. Zostaw słowo rodzina i zajrzyj od razu do materiałów.